Cóż by z tego dla mojej partii, a dla niej głównie pracuję w tej chwili, to jest instytucja demokracji, wynikło, gdybym siedział i wysłuchiwał przemówień, których treść jestem w stanie przewidzieć. Skoro mam do zrobienia wiele spraw, tu już przeprowadziłem kilka ważnych rozmów, jadę do tej chwili do pracy, będę miał kolejne ważne rozmowy, będę się przygotowywał do wieczornego klubu. No krótko mówiąc, proszę Państwa, no jest coś takiego jak ekonomia czasu. No ja tutaj bym po prostu siedział mm, i uczciwie mówiąc czas tracił, więc nie za to biorę pensję, żeby tracić czas.
Ta sytuacja była uderzająca, że ani pana Napieralskiego, ani pana, pana Kaczyńskiego, a więc liderów, którzy znaleźli zaskakująco dużo wspólnego w tych swoich wnioskach, nie było na sali. To budzi niesmak. Znaczy, jeśli, tym bardziej, że to nie jest ani pierwszy, ani drugi raz i można się spodziewać kolejnych takich przypadków, że szkoda trochę czasu. Znaczy, my w Polsce mamy mało czasu. Dlatego uważam to za takie jałowe i, i trochę infantylne.